Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. O, już mi skóra cierpnie, bo pani Aleksandra Karpacka pisze. Mistrzu, odpowiadając na moje pytanie, sam pan mi takowe zadał, więc nie wypada zlekceważyć. Zapytał pan, co Putinowi da atak na Polskę? Gdyby w swej życzliwości odniósł się pan do treści, zauważyłby pan, że zadałam, że zapytałam, czy Władimir zaprzepaści szansę uzyskania korzyści nawet samą groźbą i ewentualnymi ustępstwami Zachodu, który nie chciałby umierać za Warszawę, zgadzając się na przykład na status bliskiej zagranicy, czy chociaż wycofanie NATO z Polski. Ultimatum z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wystarczyło tylko dokładnie przeczytać pytanie, czyż nie? A pan stwierdził fałszywie, iż według mnie to nasza wojna, a kto twierdzi inaczej, ten głupi, choć padło tylko, czy to tak do końca nie nasza wojna. Zrozumienie tej różnicy semantycznej w kontekście całego pytania nie przekraczało możliwości umysłu ludzkiego, a w komentarzach co mniej inteligentni nie zrozumieli i panu klaskali. Na Boga, niechże pan odpowiada z głębszym namysłem nad pytaniami, bo czy to fair, kiedy zmienia pan ich sens, a potem, by potem miażdżyć to, co sam pan sobie dopowiedział. Pozdrawiam pana mimo to. No, proszę pani, bardzo możliwe, że Putin samą groźbą chciałby tu wymusić na Zachodzie jakieś ustępstwa. Bardzo możliwe. Zwłaszcza gdyby Zachód nie chciał umierać za Warszawę. Na razie nic takiego się nie dzieje. Przeciwnie, amerykańscy twardziele zapewniają nas codziennie, że ani centymetra tutaj terytorium sojuszniczego północnoatlantyckiego nie oddadzą i tak dalej. Więc kto... A pani chodziło o to, tu jeszcze raz przeczytam, czy tak do końca nie nasza wojna? No, jak, do, jak już bym się zgodził na to, że to tak nie do końca nie nasza, to zaraz bym musiał odpowiadać na pytanie, do którego końca nie nasza. Ja uważam, że nie nasza, dlatego że Powiem już tak po chamsku zupełnie. To, że na Ukrainie Ukraińcy wyżynają się z Rosjanami, to nie jest taka zła wiadomość, przynajmniej dla mnie. Mogę sobie wyobrazić gorsze wiadomości, że na przykład Rosjanie się wyżynają na terenie Polski z Polakami. O, wtedy to była nasza wojna. Na razie jest to wojna nie nasza. Na razie jest to wojna nie nasza, co nie znaczy, że nie powinniśmy tutaj na przykład sprze- sprzedawać, nie dawać za darmo, tylko sprzedawać Ukrainie broń, amunicję i tak dalej, żeby się wyżynali, aż się wyrżną tam nawzajem do końca. To jakby się wyrżnęli nawzajem do końca, to oczywiście dla nas byłoby to korzystne, to przyznaję pani, ale poświęcanie zasobów całego państwa tylko dlatego, żeby tę tezę propagandową ukraińskiego sztabu generalnego, że Ukraina broni Europy, to raczej nie. Ukraina nawet samej siebie nie jest w stanie obronić. Straciła ponad dwadzieścia procent terytorium, więc niech tam nie opowiada bajek, że broni Europy. Europy na razie nikt nie zamierza atakować, więc nie ma potrzeby. A Ukraina została po prostu przez Amerykanów wkręcona w maszynkę do mięsa. No i tyle. I to nie, nie jest powód, żebyśmy my tutaj też próbowali się wkręcić. Ja rozumiem, że pani będzie niezadowolona z jakiejkolwiek odpowiedzi, której ja udzielę, bo najbardziej by panią satysfakcjonowało, gdybym ja się z panią zgodził. No ale co zrobię, jak ja się z panią nie zgadzam? Pan Łukasz Sowul. Czy mógłby pan stworzyć ranking prezydentów oraz premierów trzeciej R P? Który z nich w pańskiej ocenie był najlepszy, a który najgorszy? No wie pan, to zadał mi pan tu śmiertelnego, to by długo trwało, więc tak skrótowo powiem. Ja y, najgorszym prezydentem chyba był Kukuniek, ale drugim najgorszym właściwie ex aequo to uważam, że był Aleksander Kwaśniewski. Każdy z innych powodów. Kukuniek dlatego, że tam lęgły mu się w głowie jakieś koncepcje od NATO bis, E W G bis, tak, a tak naprawdę chodziło o to, żeby tym posowieckim, postsowieckim bazom nadać status eksterytorialny. No to już głupszego pomysłu chyba nie było. I jedynie przytomna akcja premiera Jana Olszewskiego temu zapobiegła. Dlatego uważam, że Jan Olszewski był przytomnym premierem. Szkoda, że tak krótko rządził, bo być może, że coś by tam jeszcze zdążył zrobić, no ale został obalony przez <laughs> tych wszystkich agenciaków okrągłostołowych. No i tyle. Natomiast tutaj zwracałbym uwagę, jeśli chodzi o prezydentów, że wszyscy, prawie wszyscy, prawie wszyscy byli konfidentami. Prawie wszyscy byli konfidentami, z wyjątkiem Lecha Kaczyńskiego, o którym nic nie ma żadnej informacji, żeby miał być konfidentem. No i pan prezydent Duda, ale moim zdaniem to jest <laughs> jedyny plus dodatni, bo pan prezydent Kaczyński jeszcze jak nawet nie był prezydentem, to narobił mnóstwo głupstw, między innymi wstrzymał ekshumację w Jedwabnem, no i tam inne takie te. Ale to wymagałoby dłuższego tu wywodu. Niech się pan nie gniewa, panie Łukaszu, ale żaden z prezydentów <laughs> i premierów, nie, poza może Janem Olszewskim, którego zresztą znałem osobiście, to nie zasługuje na taki długi wywód. Głowa bez jeźdźca. Szanowny panie Stanisławie, dyskutując na temat górnictwa ze zwolennikami, czy też może pracownikami obecnego rządu, często można usłyszeć, że górnictwo, zwłaszcza wydobycie węgla, należy wygaszać, ponieważ jest nierentowne. Czy mógłby pan przybliżyć, na czym polega mechanizm gen- generowania tej nierentowności? No na tym, że się ślady węglowe tępi, to znaczy obkłada się je jakimiś strasznymi haraczami, co powoduje, że rzeczywiście wydobycie węgla przestaje być rentowne. Natomiast gdyby tych haraczy nie było, gdyby tych wariackich pomysłów Zielonym Ładem nie było, no to wydobycie na całym świecie, tam gdzie tego Zielonego Ładu nie ma, się nie wprowadza, to wydobycie węgla jest rentowne. A, to, a tu, gdzie się wprowadza te wariactwa, to przestaje być rentowne. Niedługo cokolwiek przestanie być rentowne, bo rzeczywiście, no tylko pytanie, za co będziemy kupowali cokolwiek za granicą, jeżeli sami nic nie będziemy wytwarzali i sprzedawali. No. Pan Sebastian Sikorski. Panie Stanisławie, na wstępie życzę panu dużo sił do pracy podczas kampanii do Eurokołchozu. No dziękuję bardzo, ale ja nie kandyduję do Eurokołchozu, ponieważ nie mam, znaczy nie, to <laughs> nawet powitałem to z pewną ulgą, bo wprawdzie tam pan poseł Grzegorz Braun mnie namawiał i inne osoby, żeby kandydować, ale Tak się szczęśliwie złożyło, że miałem kandydować z takiego komitetu, który tam miał powstać, ale on nie powstał, więc chętnie skorzystałem z tej okazji, żeby nie kandydować. I czytam dalej. Poniżej moje następne pytania. Pierwsze. Jak się ma grupa Spinellego do czwartej Rzeszy? Czy ona ma wystarczająco dużo potencjału, aby pilnować realizacji szwabskich celów? Naliczyłem w niej tylko pięciu czy sześciu Niemców. Zastanawiam się, czy członkowie innych narodowości to szwabscy agenci, czy zwykli komuniści. No i tacy, i tacy. Na przykład u nas mnóstwo yy, takich wielce czcigodnych posłów, którzy są Polakami etnicznymi albo Żydami. No to nie ma nic przeciwko, są jednocześnie entuzjastami federalizacji. A to właśnie Spinelli tutaj o tym mówił, to postulował federalizację. Zresztą w tym kierunku traktat z Maastricht zmierza, więc, który wszedł w życie w dziewięćdziesiątym trzecim roku. Więc to nie trzeba być Niemcem, żeby, wystarczy być durniem, żeby popierać federalizację Europy. Także to, wie pan, niekoniecznie tutaj akurat, że pięciu, sześciu Niemców jest w tej grupie, to, to nic nie musi znaczyć. Jak powiadam, nie trzeba być koniecznie Niemcem, żeby to popierać. Wystarczy być durniem, żeby też to popierać. Albo oczywiście agentem. Bo to agent, to jasne, agent ma, agent jest zadaniowany, więc on nie popiera tam to, co by tam chciał, tylko to, co mu każą za pieniądze albo tam za inne jakieś bonusy. Drugie pytanie. Wszystko wskazuje na to, że niedługo Europę dosłownie zaleje islam. Czy ta bardzo trudna dla nas Europejczyków perspektywa nie gryzie się z celami umiłowanych przywódców Unii Europejskiej i U S A na tym kontynencie? Zapewne fajną jest być mniejszością władającą ludem, ale chyba tego rodzaju, te, jego rodzaj ma jeszcze jakieś znaczenie. No ma, ale proszę pana, myśli pan, że dla takiej Reichsführerin Urszuli von der Leyen przejście na islam to stanowiłoby jakąś trudność? Czy na przykład dla, nie wiem, Franciszka Timmermansa, czy dla Józia Bidena przejście na islam stanowiłoby jakąś trudność? Myślę, że nie. Myślę, że przeszliby na islam, jak będzie trzeba, to przejdą na islam, nawet się obrzezają, wie pan. I tyle.
Trzecie pytanie. Od dawna mówi pan, że w tych naprawdę ważnych sprawach dla państwa PiS nie różni się niczym od P O, Koalicja Obywatelstwa, Obywatelska. Jakie są tego najlepsze przykłady według pana? No mnóstwo, ja podaję przykłady, ale panu chodzi tutaj, bo pan pisze, proszę podać zwłaszcza takie, które są dość świeże i dobre do przytaczania w dyskusji. No proszę bardzo. Wszystko to, co popodpisywał pan premier Mateusz Morawiecki jeszcze za rządów Dobrej Zmiany, kiedy był premierem rządu Dobrej Zmiany, toż przecież w Parlamencie Europejskim i gdzie indziej obóz zdrady i zaprzaństwa jak najobydwiema rękami też pod, by podpisał, gdyby tam tego. I teraz też się, teraz niby tam kręcą nosem, ale to tylko dlatego, że są wybory do Europarlamentu. To tam Donald Tusk kręci nosem, że on się nie będzie tutaj zgadzał i tak dalej. No ale jak trzeba, to się zgadza. Na pakt migracyjny tam nie protestował przecież. A jak się, jak się już głosowanie odbędzie, to znowu się zgodzą na wszystko i tyle. Tak jak to było do tej pory. Pan Zbigniew Ostenda. Szanowny panie redaktorze, pytanie pierwsze. Wspomniał pan kiedyś, że chciałby przenieść się w czasie do Belle Epoque. Nie, że to bym chciał, tylko gdybym miał do wyboru przenieść się w czasie do jakiegoś tam okresu historycznego, no to najbardziej by mi opowiada, odpowiadała Belle Epoque. Czy wówczas, ale czytam dalej, czy wówczas zapragnąłby pan odbyć podróż ekskluzywnym Orient Expressem, czy też zażywać luksusów na Titaniku, bezpiecznie go opuszczając we francuskim Cherbourgu, zanim wyszedł na bezkres Atlantyku ku swemu przeznaczeniu, oczywiście mając wykasowaną wiedzę, co się stanie potem i w ten sposób czyste sumienie wobec współpasażerów. Już, wie pan, nie miałbym nic przeciwko temu, żeby się przejechać Orient Expressem, tym bardziej, że takie wyobrażenie, jakby ta podróż wyglądała, takiego wyobrażenia to nabrałem, jak podróżowałem Oriental Expressem, też takim luksusowym pociągiem z Bangkoku do Singapuru. No to nie powiem, podobało mi się i tam, a cóż dopiero w Orient Expressie, który był podobno jeszcze bardziej luksusowy niż ten Oriental Express.
Także to Belle Epoque miała, wie pan, no, no i na Titanicu nawet wcale bym się nie musiał tłumaczyć współpasażerom, wysiadają, że dlaczego wysiadam w Cherbourgu. Nawet gdybym miał tę wiedzę niewykasowaną, co się potem stanie, no to bym tylko ich tam zachęcał, żeby też wysiedli. Natomiast jakby nie chcieli, to, to przecież nie mógłbym im zabronić kontynuowania rejsu. I pytanie drugie. Czy w czasie Belle Epoque chętnie zamieszkałby pan w Krakowie w zaborze austriackim i pisywał po polsku swe felietony do galicyjskiej prasy? Czy może raczej w Łodzi jako sprawny przedsiębiorca działający w carskim imperium od Władywostoku po Sosnowiec? Życzę zdrowia i wigoru oraz serdecznie pozdrawiam. No, muszę powiedzieć, że wolałbym Kraków. Wolałbym Kraków z, z uwagi na atmosferę, jaka tam wtedy panowała. Rzeczywiście bardzo by mi ta atmosfera odpowiadała krakowska. Nie wiem, czy łódzka, bo tu łódzkiej atmosfery z tamtego czasu to nie, nie znam poza tym, co tam Reymont napisał w Ziemi Obiecanej, a, a ten Wajda sfilmował, no ale nie wiem, na ile to była prawda. Ale w ogóle Belle Epoque mi odpowiada. Pan Aleksander Kot. Szanowny panie Stanisławie, zapytałem, co by pan zrobił w razie W, mając trzydzieści lat i dwójkę małych dzieci. Myślał o ewakuacji i ochronie swojej rodziny i siebie, czy walczył o ojczyznę. Jestem zawiedziony, że odpowiedzią była pana przysięga z L W P. Liczyłem na głębsze rozważania na temat pana hierarchii wartości, czy choćby o Ordo Caritatis, pewnym konfliktem tej doktryny z prawnym obowiązkiem obrony ojczyzny i tak dalej i tak dalej. Czy mógłby pan jeszcze raz się do tego odnieść? Załóżmy, że jest pan na miejscu kogoś, kto nie składał przysięgi wojskowej, po prostu rodzina versus ojczyzna. No, gdybym nie składał przysięgi wojskowej, to nie byłbym nią związany. W związku z tym mógłbym tutaj sobie, wie pan, dywagować, czy tam zostawiać rodaków w potrzebie własnemu losowi, czy też dzielić z nimi solidarnie ten los na dobre i złe. Natomiast no, nie zgadzam się z panem, wie pan, takim panem podejściem do przysięgi. Wszystko jedno, L W P, czy G, ja przysięgi traktuję poważnie. Wie pan, to tak jak w tym, w tej anegdotce.
O starym Szkocie, że stary Szkot na łożu śmierci radził synowi taką, takie, ten, no, w spadku mu taką radę zostawił, żeby w życiu kierował się uczciwością i stałością. No dobrze, powiada syn, ale na czym polega uczciwość? No na tym, powiada ojciec, że jak komuś coś obiecasz, to musisz tego dotrzymać. No dobrze, jak komuś coś przyrzekniesz zwłaszcza, to musisz tego dotrzymać. A cóż dopiero przysięgniesz, prawda? A stałość, pyta syn, a stałość, synu, polega na tym, żebyś nigdy nikomu nie składał żadnych przyrzeczeń. Otóż ja złożyłem przysięgę wojskową, no i wie pan, czuję się nią związany. Czuję się nią związany. Co prawda tam nie wszystkie okoliczności tej przysięgi jeszcze istnieją, na przykład nie ma bratniej armii radzieckiej, ale inne sojusznicze armie są. Inne sojusznicze armie są i tam na końcu była taka, była taka apostrofa. Gdybym nie bacząc na tę uroczystą przysięgę obowiązek wierności wobec ojczyzny złamał, niechaj mnie dosięga mnie surowa ręka sprawiedliwości ludowej. Wie pan, to są poważne sprawy. Co to by było, jakby tak każdy, wie pan, tutaj no, zaczął sobie gmerać w ordo caritatis i tak dalej. A tu Putin ante portas. No, niech się pan zastanowi. Poza tym, kto nie chce służyć we własnej armii, to będzie służył w cudzej, będzie nosił karabin w cudzej. Drugie. Uważam się za patriotę i żaden ze mnie pacyfista, ale czasem przeraża mnie myśl, że ojcowie i mężowie giną tysiącami jak kaczki na polowaniu w brudzie i smrodzie w imię gości w garniturach na górze. I teraz pytanie, które może będzie dla kogoś pachniało tchórzostwem, ale co tam, skoro za odmowę obrony nie ma kulki w łeb, lecz odsiadka, to czy pan jako ten młody ojciec wziąłby w ogóle pod uwagę, czy nie osiąść na jakieś pięć lat, a w praktyce pewnie mniej, za dobre sprawowanie w ciepłej celi, zamiast iść do okopu na prawie pewną śmierć. Czy to nie kusząca alternatywa? Pytanie jest celowo kontrowersyjne, ale mimo wszystko nie chodzi tu o czyste tchórzostwo, lecz finalnie o ten konflikt dwóch wartości z pytania numer jeden. No proszę pana, pisze, pisze pan tak. Jako, młody, jako ten młody ojciec, czy w ogóle bym brał pod uwagę, czy nie osiąść na jakieś pięć lat w celi? No ja bym osiadł w celi, a mój syn czy córka co?
Wie pan, jak się ma dzieci, to jest się za nie odpowiedzialnym. Za nie. To wie pan, to jest, to by było moim zdaniem tchórzostwo. Wyłącznie. Żadnej kalkulacji tutaj, proszę pana, nie ma. Jest to czysty akt tchórzostwa. Także no, nie ma się co zasłaniać jakimiś tam ordo caritatisami, wie pan. Pan Mikołaj Matuszczak. Szanowny Tarzanie internetowego buszu, skaczący swobodnie od refleksji do refleksji, jak człowiek małpa z drzewa na drzewo. No piękne porównanie. <laughs> Bardzo dziękuję. Takie, wie pan, jak geniusz karpacki prawie. Zaproponuję dziś kolejne trzy pytania, licząc jak zwykle na jak zwykle ciekawe odpowiedzi, a zatem do dzieła. Pierwsze pytanie. Jeśli miałby pan taki wybór, którego z rosyjskich miglanców wołal, wolałby pan poznać osobiście i dlaczego? Putina czy Rasputina? Oczywiście, że Putina. Rasputin to wie pan, no, blagierów takich, wie pan, to <laughs> nie wiem, czy by mnie specjalnie tam Rasputin interesował. Natomiast Putin by mnie interesował. No dlaczego? Wolał, chciałbym go poznać osobiście, jeśli bym mógł. Bym się chciał od niego dowiedzieć, jaki on jest, co on myśli i tak dalej. Także Putin, a nie Rasputin. Drugie. Zaznacza pan często, że obecnie nie ma dokąd uciekać i lepiej już zostać w naszym nieszczęśliwym kraju. A gdyby upowszechniły się podróże kosmiczne i nowym, nowym światem, oazą wolności stałby się na przykład Mars, czy na zgagę wywołaną lewicowymi bolączkami przepisałby pan w recepcie podróż na czerwoną planetę? Proszę pana, no jeśli ktoś już nie mógłby wytrzymać tutaj, wie pan, to niechby jechał tak, jak to Horacy Greeley mówił, go west, że ten young man, jedź na zachód, młody człowieku, to jedź na Marsa, młody człowieku. Ja już bym się tam nie wybrał, ja już bym się tam nie, nie wybrał. Wie pan, już jestem za stary po prostu, jestem za stary, więc to jest kwestia wieku. A i jak mówię, przekonałem się o tym ponad trzydzieści lat temu, kiedy zdałem sobie sprawę, no, w sposób taki absolutny, z taką absolutną pewnością, że nie zostanę we Francji na stałe, bo mnie Francja nic nie obchodzi. Nie dlatego, żeby tam mi było źle, tylko że mnie Francja nic nie obchodzi. A w każdym razie nie obchodzi mnie tak, jak mnie Polska obchodzi. W związku z tym wróciłem do Polski, zostałem zaraz aresztowany, poczułem, że żyję, wie pan. No, to tak człowiek jest u siebie. I trzecie pytanie.
Czy zamieniłby pan Szczecin i Wrocław na Lwów i Wilno? No co to za pytanie, proszę pana, to jest pytanie <laughs> z gatunku tych, czy myć nogi, czy myć ręce. I we Wrocławiu byłem, i w Szczecinie byłem. I we Lwowie też byłem, i w Wilnie byłem, więc najlepiej by było, gdybym nie musiał niczego zamieniać. I tego się trzymajmy, proszę Państwa. Na tym kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.